Pozdrawiam, Waldek, kanał Fotomix. Dzisiaj pokażę coś innego, a mianowicie jak stworzyć ze zwykłego zdjęcia efekt plakatowy, który będzie się składał z okręgów ładnie otoczonych czarną obwolutą. Można to wykorzystać, aby po prostu wzbogacić swoje portfolio czymś innym, czymś oryginalnym i czymś, co przykuwa uwagę, a nie tylko samymi zdjęciami. Zapraszam zatem do obejrzenia. Oczywiście ci, co jeszcze nie zasubskrybowali mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji, łapka w górę, jak się będzie film podobał i komentujcie, komentujcie, na wszystkie pytania odpowiadam. I teraz wskakujemy do Photoshopa i zobaczymy, jak taki efekt wykonać.
Mając już wybrane zdjęcie, przechodzę do warstw. Standardowo tworzę nową warstwę, czyli klikam prawym klawiszem na nasz background i daję duplicate layer. Mamy już kopię naszego backgroundu. Teraz jeszcze raz prawym klawiszem konwertuję na Smart Object. Przechodzę do Adjustment Layer, wybieram Solid Color. W oknie edycyjnym zaznaczam kolor czarny, klikam OK i łapiąc naszą czarną warstwę przenoszę ją pod nasz background copy. Możemy wyłączyć już naszą warstwę oryginalnym zdjęciem. Kolor czarny jest po prostu po to, aby dać tło późniejszym naszym efektom kółek, aby po prostu były czarne. Zaznaczam zdjęcie i przechodzę do menu Filter, Pixelate i Mosaic. Tutaj wielkością działania filtra ustawiam tak, żeby były lekko widoczne kontury zdjęcia. Tak jak teraz trzydzieści pięć. Należy zapamiętać sobie tą sumę, bo będziemy później na niej tworzyć kółka, które właśnie wypełnią ten piksel, który ma rozmiar trzydzieści pięć. Klikam OK. Jak widzicie, dzięki temu, że mamy Smart Object, nasz filtr pojawił się u dołu i będziemy go mogli, jeżeli zaistnieje taka potrzeba, edytować w każdej chwili. Teraz otwieramy nowy dokument, czyli przechodzę do menu File, New I jak to było przy tworzeniu mozaika, ustawiam tutaj wielkość dokumentu właśnie na tą wartość, czyli w tym przypadku trzydzieści pięć pikseli na trzydzieści pięć pikseli. Color Mode R G B osiem bitów, tu spokojnie może to zostać. Background biały, OK. I jak widzicie, mamy kwadracik, który klikając na lupę możemy powiększyć, aby go jeszcze zedytować. Następnie przechodzimy do paska narzędzi. Wybieram narzędzie zaznaczania Elliptical Tool. Ustawiam kursor w górnym lewym rogu i maluję kółko, aby ładnie wtopiło się w cały kwadrat. Jeżeli to już wykonam, przechodzę do menu Edit, Fill i z Contents wybieram Black, aby wypełnić cały środek naszego koła czarnym kolorem. Klikam OK i jak widać, wypełniło się wszystko czarnym kolorem. Jeżeli przejdę do menu Select i dam Deselect lub kontrol D, zginie obramówka z selekcją. Jeżeli chciałbym, aby zniwelować linie, które określają, gdzie znajduje się nasz piksel i, i widzimy, jaka jest wielkość naszego piksela, można przejść do menu View, Show i mamy opcję Pixel Grid, gdzie jak widać wyłączyło całkowicie widoczność linii określających piksele. Następnym krokiem jest przejście do menu Image, Adjustment, Invert, czyli mamy czarne tło, białe wypełnienie naszego okręgu. Następnie przechodzimy jeszcze raz menu Edit i Define Pattern. Tutaj możemy napisać nazwę właśnie naszego okręgu. Jeżeli to zrobimy, klikamy OK i spokojnie można już zamknąć bez zapisywania nasz dokument. Teraz na naszym dokumencie, który tworzymy i na naszym zdjęciu, które edytujemy, tworzymy maskę warstwy, czyli przechodzimy tutaj na dół, klikamy tą ikonkę, tworzy się maska warstwy. Mając ją zaznaczoną, przechodzimy do menu Edit, Fill, z Contents wybieramy Pattern i nasz przed chwilą stworzony obraz. Zaznaczamy go, klikamy OK. I teraz jak przybliżymy sobie zdjęcie, to ładnie widać efekt, który uzyskamy. Aby jeszcze podkreślić jakość stworzonego przez nas zdjęcia, możemy przejść do Adjustment Layer, o, przepraszam, możemy przejść do styli warstwy, czyli Layer Style, opcja Stroke i tutaj określić jeszcze, jak ma być zaczernione i wyrównane kółka na projekcie. W tym wypadku wystarczy size na jeden piksel, pozycja inside, czyli w kółku, krycie można dać na około osiemdziesiąt procent, kolor oczywiście czarny, OK. I mamy już zakończony właściwie nasz projekt. Tak to mieliśmy na początku. Teraz mamy ładną grafikę złożoną z równych okręgów na całym zdjęciu.
Nic trudnego, po prostu wykorzystanie filtra i efekt mamy gotowy. A nasze portfolio zdobywa o wiele więcej właśnie efektu wizualnego dzięki takim delikatnym zmianom. Bez względu, czy to będziemy wrzucali na naszą stronę internetową, czy na portale społecznościowe. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Co tydzień nowe wiadomości, co tydzień nowa dawka szkoleń. Oczywiście, jeżeli film się podobał, to łapka w górę, komentujcie, a na pewno za tydzień będzie nowy film, który myślę, że przyda się tak samo jak wcześniejsze. Pozdrawiam i do następnego razu. Cześć.